Przeszkody dnia codziennego, realizować plany i marzenia.
Razem, młodzi przyjaciele, w szczęściu wszystkiego są wszystkich cele.
Wszechświat to wielka nieprzeczytana księga. Czy możemy w związku z tym zrobić coś, by zasłużyć na pamięć następnych pokoleń?
Tam sięgaj, gdzie wzrok nie sięga, łam, czego rozum nie złamie.
A jeśli spotka nas coś złego, pamiętajmy.
Kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie.
Jeśli przypadkiem przestaniemy liczyć się z innymi, warto, abyśmy odnaleźli w pamięci te słowa.
Kto ni razu nie był człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Czym są normy postępowania? Czy w dzisiejszym nowoczesnym świecie są jeszcze istotne? Dlaczego mamy przestrzegać zasad, które ktoś wymyślił przed wiekami?
Kiedy się człowiek uczy ważyć, jak przystało, drugich wiek, urodzenie, cnoty, obyczaje, wtenczas i swoją ważność zarazem poznaje.
W dzisiejszym dniu nie może zabraknąć bożonarodzeniowego przesłania Adama Mickiewicza.
Wierzysz, że Bóg się zrodził w betlemskim żłobie, lecz biada, jeżeli nie zrodził się w tobie.
Choinka ubrana. Czas na kolejną zwrotkę kolędy.
Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą, i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.